Wkrótce rozpoczną się zimowe Igrzyska Olimpijskie, czyli największe święto sportów zimowych. Kiedy już będziemy emocjonować się olimpijską rywalizacją, z pewnością przyjdzie nam ochota na spróbowanie którejś z zimowych aktywności. Postanowiliśmy więc zapytać studentów Wydziału Zarządzania i Komunikacji Społecznej o to, jaka jest ich ulubiona zimowa dyscyplina sportu.
Jazda na nartach.
Dlaczego jazda na nartach?
Ponieważ uważam, że mamy bardzo ładne stoki u nas, więc możemy to wykorzystać. Oraz również podczas jazdy na narty jesteś, że tak powiem, na szczytach, możesz podziwiać fajne widoki. Uważam, że to jest fajna forma takiego rozruszania się podczas zimy, kiedy w zasadzie duża część osób spędza ten czas w domu, w ciepełku, a to jest fajny, fajny właśnie pomysł, żeby i też się zintegrować z różnymi osobami.
A gdzie jeździsz na nartach zwykle?
Zwykle w Białce, tam na stokach Kotelnica i tak dalej. Nigdy nie byłam za granicą, więc to jest taki mój też cel na przyszłe lata. Może jak ta pandemia się troszkę uspokoi, żeby właśnie tam spróbować swoich sił.
Zacznijmy od tego, że jeżdżę na nartach od właściwie trzeciego roku życia, więc dość długo. A moją ulubioną dyscypliną sportową jest wielki slalom i skoki narciarskie.
Mhm. Dlaczego akurat te sporty?
Są po prostu ciekawe <laughs> i emocjonujące i sprawia mi przyjemność oglądanie ich.
Bardzo lubię pojeździć sobie w zimie na łyżwach, nawet w lecie, jak jest jakieś w budynku jakieś lodowisko. I też jeżdżę na nartach, bo pochodzę z Almaty, to miasto, gdzie obok tego miasta są góry wysokie. No i przez parę lat już jeżdżę na snowboardzie, więc bardzo też to lubię i traktuję to bardziej jako rozrywkę, ale też uważam, że jest fajnie czasami pojeździć.
Moja ulubiona dyscyplina zimowa to zdecydowanie biatlon, ponieważ łączy moje dwie inne ulubione dyscypliny, czyli narty i strzelectwo. I bardzo się cieszę na nadchodzące igrzyska, ponieważ będzie można zobaczyć najlepszych zawodników w akcji i na pewno będę śledził, jak to się wszystko potoczy.
A jak sądzisz, czy Polacy mają jakieś szanse w tej dyscyplinie?
W tej dyscyplinie na razie niestety nie mamy szans, ale mam nadzieję, że to się zmieni w przyszłych latach.
Myślę, że są to skoki narciarskie.
A dlaczego?
Zawsze interesowałem się skokami od czasów, kiedy Adam Małysz zaczął skakać. Później też, kiedy Kamil Stoch stał się sławny i właściwie to dzięki Adamowi też skoki narciarskie w naszym kraju się rozwinęły i mieliśmy też dużo sukcesów później w ostatnich 10 latach.
A jak myślisz, czy Polacy mają szansę na zimowych igrzyskach zdobyć jakiś medal w skokach?
Myślę, że może być ciężko, aczkolwiek Kamil Stoch zawsze pokazuje, że może być takim czarnym koniem tego turnieju i może też zaskoczyć swoją formą w sposób pozytywny.
Dobrze, a będziesz oglądał oczywiście?
Oczywiście, nie mam problemu, zawsze będę oglądał naszych sportowców.
Jak widać, ulubioną zimową aktywnością studentów jest jazda na nartach. Natomiast ulubioną dyscypliną skoki narciarskie. A wy, które sporty zimowe lubicie najbardziej? Możecie podzielić się z nami w komentarzach. A naszym sportowcom życzymy powodzenia na Igrzyskach Olimpijskich.